Zobaczmy sobie, gdzie są te konie. Tu są. <gasps> Co to? Co tu mi wywaliło? Wstęp. O! To teraz lepiej to wygląda. To jest American Paint. Okej. Spoko. Coś mnie musiało ominąć. Ewidentnie. Tam są chyba te nowości. Dzień dobry. Czemu ty musisz być kary? Wiedziałam, że to najbrzydszy będzie. Wstęp. Kłus. Galop. Szybki galop. Ruch specjalny. Znowu leżący? Mogę cię przekręcić? Nie. Nie, dzięki. Jeden leżący mi wystarczy. Jakby to miało inną animację, to by może. Ja idę tam na dół. Moim sposobem. Stój, koniu, bo się zabijesz. Znaczy, cofnie ci mnie. A ja nie chcę, żeby cofło. No idź tam na dół. Konia mi zjadło. O. No i git. Wylądowali na kamieniu. Koniu, powinieneś połamać sobie kości. Dobra, co tu dają? Przestaniecie tam jeździć? Co to? A nie, tu się, myślałam, że tu się świeci. Dają tu coś? Pozmieniali tu trochę. A tam widziałam, nie dali rekina z powrotem, że ten rekin wystaje, bo coś widziałam tam takiego. Gdzie ten słynny rekin? Albo że on był... Jest. Nie. Gdzie rekin? Co to jest? Ej, to było inne, było wyższe. Było lepsze. Dobra.